Jeszcze kilka dni temu pokazywał czułe kadry z synem, a dziś krzyczy na Instagramie: błagam, skasujcie ten profil. Co tak naprawdę wydarzyło się z Danielem Martyniukiem? Początek 2026 roku w mediach społecznościowych należał do wyjątkowo zaskakujących, a wszystko za sprawą Daniela Martyniuka, który przez krótki moment sprawiał wrażenie człowieka całkowicie odmienionego. Syn niekwestionowanego króla disco polo, Zenka Martyniuka, przyzwyczaił opinię publiczną do nieustannych skandali, publicznych pyskówek i kontrowersyjnych decyzji życiowych, takich jak nagłe przeprowadzki do Hiszpanii, uderzanie w najbliższą rodzinę czy głośne interwencje policji na pokładach samolotów. Jednak końcówka minionego roku oraz pierwsze dni stycznia przyniosły niespodziewane wyciszenie. Gdy Zenek Martyniuk porywał tłumy podczas sylwestrowego koncertu w Toruniu, jego syn nabrał wody w usta, rezygnując z medialnych zaczepek na rzecz budowania wizerunku kochającego ojca. Internauci przecierali oczy ze zdumienia, obserwując sielankowe kadry z małym Florianem, lecz jak się szybko okazało, spokój Martyniuka był jedynie ciszą przed potężną, noworoczną burzą, która właśnie przetoczyła się przez Instagram. Jeszcze kilka dni temu profil Daniela Martyniuka przypominał galerię wzorowego taty. Syn gwiazdora disco polo opublikował serię uroczych materiałów w towarzystwie swojego synka, Floriana, które natychmiast stały się wirałem. Widzowie mogli zobaczyć czuły, zimowy spacer oraz nagranie, na którym Daniel z niezwykłą delikatnością budże kołyskę, pytając malca: fajnie się budże, Florianek? Tak. Ale fajnie, co, Florian? W komentarzach zapanował entuzjazm, wielu fanów uwierzyło, że rok 2026 przyniesie wyczekiwany przełom, a 36-latek ostatecznie upora się z demonami przeszłości i skupi na wychowaniu dziecka. Niestety, metamorfoza okazała się bardzo nietrwała. Magia rodzinnych kadrów prysła w momencie, gdy Daniel Martyniuk natrafił na swojej drodze na treść, która wyprowadziła go z równowagi, przypominając wszystkim, że jego pokłady cierpliwości i tolerancji są wciąż na wyczerpaniu. Wystarczył niespełna tydzień nowego roku, by na Instastories Daniela wybuchła kolejna afera, która przyćmiła wcześniejsze, ciepłe posty. Martyniuk udostępnił nagranie popularnego influencera i muzyka grającego na gitarze, co wprawiło go w furię, jakiej dawno nie oglądaliśmy na jego profilu. Syn Zenka nie przebierał w słowach, atakując artystę w sposób bezpardonowy i wulgarny. Skupił się na technicznych detalach występu, ale jego emocje szybko eskalowały do poziomu otwartej nagonki. Patrzcie na struny, na język, na wszystko kurę.
Błagam, weźcie to skasujcie, proszę skasujcie ten profil, grzmiał Martyniuk, apelując do swoich obserwatorów o medialny lincz na twórcy, który najwyraźniej nie wpisał się w jego standardy estetyczne. Ten nagły zwrot akcji pokazuje, że Daniel Martyniuk wciąż ma ogromną trudność z kontrolowaniem emocji w sieci, a każda, nawet błaha sytuacja, może stać się dla niego zapalnikiem do wszczęcia kolejnej internetowej wojny. Obecna sytuacja na profilu Daniela Martyniuka stawia pod znakiem zapytania jego autentyczność w roli odmienionego ojca. Internauci, którzy jeszcze chwilę temu kibicowali mu w budowaniu relacji z Florianem, teraz czują się rozczarowani powrotem do agresywnego stylu komunikacji. Wygląda na to, że rok 2026 będzie dla rodziny Martyniuków równie trudny i pełen medialnych wyzwań, co lata poprzednie. Daniel Martyniuk po raz kolejny udowodnił, że potrafi w mgnieniu oka przejść od czułości do wściekłości, a jego profil na Instagramie pozostaje jednym z najbardziej nieprzewidywalnych miejsc w polskim internecie. Czy Zenek Martyniuk ponownie będzie musiał interweniować i gasić wizerunkowe pożary wzniecone przez syna? Jedno jest pewne, pokłady cierpliwości opinii publicznej są już mocno nadszarpnięte, a noworoczna sielanka Daniela Martyniuka oficjalnie dobiegła końca w atmosferze kolejnego, bolesnego skandalu.